Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jan Śpiewak, Telewizja wPunkt. Szanowni Państwo, dzisiaj parę słów o tym, o tym, że układ, który rządzi w Polsce, jest absolutnie ekumeniczny i są w nim ludzie z prawa do lewa. Oczywiście tych ludzi z prawa jest trochę więcej. A będziemy o tym rozmawiać na przykładzie inwestycji, którą realizuje Kuria Warszawska z błogosławieństwem Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Mowa oczywiście o wieżowcu NYCZ Tower. W tym miesiącu portal OKO kropka press poświęcił tej sprawie całą serię artykułów, ujawniając ogromne zaangażowanie w budowę tego wieżowca samej osoby kardynała Nycza i prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz. Mowa o ROMA Tower. Myśmy to przechrzcili jako aktywiści miejscy na NYCZ Tower. Wydaje się to być bardziej adekwatne niż odwoływanie się do rzymskiej stolicy papieży. To jest sto siedemdziesięciometrowy wieżowiec, który ma stanąć w centrum Warszawy przy ulicy Nowogrodzkiej i zostanie zbudowany na terenie należącym oczywiście do kurii, do kościoła. I słuchajcie, wieżowiec ma kosztować, jego budowa ma kosztować blisko siedemset milionów złotych, a więc więcej niż budowa świątyni Opatrzności Bożej czy nawet sanktuarium w Licheniu. To pokazuje skalę tej inwestycji. Inwestycję realizuje z kardynałem Nyczem, z Kurią Warszawską, kontrowersyjny deweloper znany z inwestycji w Warszawie, firma B B I. B B I specjalizowała się no, w realizowaniu bardzo trudnych, powiem oględnie, inwestycji. Jedną z takich inwestycji zrealizowała w miejsce Supersamu. Warszawiacy będą wiedzieć, o co chodzi. To był taki pierwszy, można powiedzieć, supermarket w P R L u. Konstrukcja z lat sześćdziesiątych jest niemal w każdym podręczniku o modernizmie w architekturze na zachodzie absolutnie traktowany jako perła architektury modernistycznej. Ona była zbudowana na no dość skomplikowanym systemie, mimo że to może tak nie wyglądać, ale ten żagiel był bardzo znany i do, był dowodem po prostu na doskonałość polskiej myśli architektonicznej. I tenże Supersam stał sobie na placu Unii Lubelskiej w Warszawie przez prawie pięćdziesiąt lat nieruszany, aż pojawiła się firma B B I i okazało się, że Supersam zagraża zawaleniem. No i jak zagraża zawaleniem, to trzeba go zburzyć i trzeba w tym miejscu zbudować nowy wieżowiec. I to nie byle jaki wieżowiec, bowiem wieżowiec, który jest absurdalnie wielki, wypełnia całą działkę i zniszczył Zabytkową panoramę na Belweder z Łazienek. Zobaczcie Państwo, no to jest coś szokującego, jeśli się wybierzecie kiedyś na spacer po Łazienkach, polecam zobaczyć, jak ten wieżowiec zniszczył tą panoramę. Nie zbadano oczywiście w żaden sposób tego, jak on wpłynie na otoczenie, jak on wpłynie na środowisko. To jest taki pocztu-, pocztówkowy widok, można powiedzieć, właśnie na Belweder. I teraz nad siedzibą prezydenta R P wyrasta wielki wieżowiec należący nie wiadomo do kogo do końca, z logiem I N G, czyli holenderskiego banku. Myślę, że to bardzo dobrze pokazuje kolonialną pozycję Polski. My jesteśmy kolonią, kolonią banków, kolonią zachodniego kapitału. Jesteśmy kolonią oczywiście naszych własnych elit, które skolonizowały własny naród. One by sprzedały prawdopodobnie własną matkę. Jakbyśmy zapytali e, takiego szeregowego przedstawiciela elit, które rządzą naszym krajem, to myślę, że e, tylko kwestia ceny by tutaj była ważna, ale więc sprzedaliśmy, prawda, widok na Belweder. No i ta właśnie firma B B I to realizuje. I e, przejdźmy teraz, wróćmy do Roma Tower. E, Miasto stołeczne Warszawa zaprojektowało e, nowy plan dla Śródmieścia Południowego. To jest część Warszawy, która nie została zniszczona w czasie wojny. Niektórzy mówią na to warszawska starówka, bo tam praktycznie e, zniszczenia były minimalne, chociaż toczyły się tam ciężkie walki powstańcze. Jednak ta część Warszawy, czyli właśnie ulica Nowogrodzka, Emilii Plater, e, to są części, które w miarę nieźle się zachowały. No i zobaczcie, szanowni Państwo, co proponuje warszawski ratusz, żeby tam zbudować las wieżowców, w tym wieżowiec Kurii, tak? Ten największy, ten najgrubszy taki pal, który widzicie Państwo najbliżej nas, to jest właśnie wieżowiec NYCZ Tower. Właściwie to są dwa wieżowce połączone w jedno, stojące na bardzo małej działce. No i to oczywiście nas wzburzyło. Ta, ten projekt został zaprezentowany w roku dwa tysiące siedemnastym. No i zaczęliśmy organizować protesty, no bo jak to jest, że w takim centrum zabytkowej części miasta chce się stawiać takie wieżowce przy absolutnym pogardzie dla okolicznych mieszkańców, ogromne zanieczyszczenie, wzrost ruchu samochodowego, no i zniszczone zabytki, bo tam oczywiście są też bardzo cenne rzeczy. Jest cmentarz świętokrzyski, który do dziewiętnastego wieku funkcjonował, jest parafia sprzed drugiej wojny światowej, jest wreszcie droga krzyżowa z wieku dziewiętnastego, która jest znaczona kulami z powstania. Tam są naprawdę bardzo zabytkowe rzeczy. Zrobiliśmy wtedy taki film, który miał bronić to miejsce przed zabudową te cztery czy pięć lat temu. Zobaczmy, co mówili właśnie eksperci, znani warszawiacy czy mieszkańcy tego, tej okolicy na temat tej inwestycji.
Ten kawałek Warszawy miał względne szczęście w czasie drugiej wojny światowej. Tutaj sporo dziewiętnastowiecznych kamienic przetrwało.
Zbliżamy się do miejsca, dla którego nie ma miejsca w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, ponieważ ten mur i drzewa, które są w jego pobliżu, znikną, zostaną wchłonięte przez wieżowiec, który w tym planie jest przewidziany.
Otoczenie kościoła jest wpisane do gminnej ewidencji zabytków. Istnienie takiego zespołu jest to rzadkość w Warszawie.
Oprócz poszczególnych obiektów w rejestrze zabytków znajduje się także cały kwartał zabudowy przy ulicy Nowogrodzkiej.
Teraz całe to dziedzictwo ma zostać zniszczone. Mają tutaj powstać ogromne wieżowce, które zupełnie zaburzą charakter tej części miasta, przepadną piękne widoki, perspektywy.
Nie chcemy tego wieżowca, chcemy, żeby powstawała Warszawa zgodnie z potrzebami mieszkańców i poszanowaniem tradycji miasta. To był właśnie film przygotowany przez nas te parę lat temu, żeby zaprotestować przeciwko planom warszawskiego ratusza, Hanny Gronkiewicz-Waltz, Platformy Obywatelskiej, no przeciwko zniszczeniu tego miejsca. W imię czego? W imię Mamony, Boga Mamony, czyli Boga, do którego dzisiaj modlą się nasze elity, czy to postsolidarnościowe, czy postkomunistyczne, ale też oczywiście hierarchowie polskiego kościoła również modlą się do tego Boga i niestety no jest to po prostu, można powiedzieć, kult pogański, gdzie tylko pieniądze się liczą i wszystko jest co dobre, co przynosi zysk. My się broniliśmy, walczyliśmy. Tutaj Państwo zobaczyć, mogą zobaczyć sesję na Radzie Miasta, zdjęcie ze sesji na Radzie Miasta, gdzie walczyliśmy właśnie z radnymi, bo cóż się okazało? Za NYCZ Tower, za zabudową tego, zniszczeniem tego pięknego miejsca, wycinką tych drzew, zniszczeniem, zniszczeniem parafii, drogi krzyżowej, ale też szkoły, bo tam po drugiej stronie też jest szkoła, gimnazjum, za zniszczeniem nie była tylko Platforma Obywatelska, co jakby dla nas no, jest, no, można powiedzieć, oczywiste. Platforma Obywatelska, patodeweloperka, myślimy, wiadomo, to jest ciąg przyczynowo-skutkowy, ale szanowni Państwo, jakie było nasze zaskoczenie, gdy Platforma Obywatelska głosowała ręka w rękę z radnymi Prawa i Sprawiedliwości za tym planem, za tą inwestycją. I najlepsze jest to, że oni wcale nie musieli tego robić, bo Platforma miała większość w Radzie Miasta. Po co to robili? No, prawdopodobnie po to, żeby przybić glejt tego, że kardynał Nycz na pewno wybuduje ten wieżowiec tam, że na pewno jego interesy zostaną zagospodarowane i zapewnione. I szanowni Państwo, no to najlepiej pokazuje, że nieważny jest głos mieszkańców, nieważny jest głos warszawianistów, historyków, architektów, którzy mówią, że to jest jakiś absurd totalny. Liczy się hajs, liczy się kasa. I e, mam wrażenie, że Platforma i PiS walczą ze sobą w Sejmie, prawda? Tutaj się na... straszna opozycja totalna, ale jak przychodzi co do czego, to w samorządach, drodzy Państwo, oni po prostu robią interesy i się dawno nauczyli, że lepiej się podzielić tortem, niż prawda, walczyć ze sobą, i, bo wtedy nikt nie zarobi, prawda? E, więc NYCZ Tower jest najlepszym dowodem na to, że taki układ istnieje. No i wróćmy do tego tekstu w OKO kropka press. Tutaj Państwo możecie zobaczyć właśnie, jak olbrzymi ma być to budynek. Tak jak mówię, on, to są de facto dwa wieżowce połączone w jedno. Olbrzymi, naprawdę, no, czarny pal, czarny pal taki, kardynała Nycza, który ma wyrosnąć po prostu w tej części, tej części niezniszczonej Warszawy. Tam ma, tak jak mówiłem, ma być zburzona parafia, częściowo ten cmentarz ma być zniszczony i ta, ta droga krzyżowa z dziewiętnastego wieku. No i co się okazuje? No po naszych protestach i wielkich naciskach ze strony społeczeństwa, wojewoda z PiSu unieważnia plan, ale słuchajcie, nie unieważnia tego terenu, gdzie jest NYCZ Tower. Unieważnia tylko tam, gdzie była szkoła e, i, e, i tereny należące do e, miasta. Ale tam, gdzie jest kuria, tam, gdzie jest własność kościoła, tam wojewoda z PiSu pozwala budować. No i co ciekawe, oczywiście można zastanowić się, jak ten teren w ogóle trafił w ręce kościoła kurii warszawskiej. Oczywiście to była reprywatyzacja, komisja majątkowa, która wedle wielu prawników była niekonstytucyjna. Wiemy na pewno, że dochodziło tam do gigantycznej korupcji. Układ między hierarchami kościelnymi a częścią S B ków, tak, z osób związanymi ze służbami bezpieczeństwa P R L, dokonywał de facto rozbioru tej komisji, wypływały z niej ogromne pieniądze. Jak było w przypadku tutaj tej świętej Barbary, bo to mówiło o parafii świętej Barbary, nie wiem, ale widzimy pięknie, mamy publiczny teren, został zreprywatyzowany i następnie umożliwia się jego budowę, zabudowę do stu siedemdziesięciu metrów. I co ciekawe, tutaj jest coś ciekawe i to jakby OKO kropka press zwraca na to uwagę, że już wcześniej Kościół próbował zabudować tą działkę, którą zreprywatyzował, ale zobaczcie Państwo, jak duży miał być to budynek. No tutaj nie widzimy do końca chyba skali, ale muszą Państwo mi uwierzyć, to miało być czterdzieści metrów. I to miało być cofnięte od ulicy, ogólnie miało pasować do tego miejsca, tak, do tej zabudowy kwartałowej. Tam są kamienice, prawda, z początku dwudziestego wieku, z międzywojnia, które zazwyczaj mają właśnie te pięć sześć metrów. No trochę wyższy byłby to budynek, ale by jakoś tam pasował. Ale to nie było dosyć, dość dla kardynała Nycza. On chciał więcej i z tych czterdziestu dwóch metrów w planie miejscowym, w tym projekcie planu miejscowego zrobiło się sto siedemdziesiąt metrów. I, no i OKO kropka press właśnie ujawnia, jak kardynał Nycz lobbował za tym rozwiązaniem, jak zażądał większej, większej ilości metrów. No i OKO kropka press, no, dziennik, no, portal, trudno go utożsamiać z Prawem i Sprawiedliwością czy z jakimiś wielkimi krytykami Platformy Obywatelskiej. Zapytał Hannę Gronkiewicz-Waltz, co ma do powiedzenia na ten temat w świetle tych dowodów, że no właśnie to jest w ogóle nie pasuje, tutaj architekci tego nie chcieli. No i wcześniej sama zgadzała się na wydanie pozwolenia na budowę na znacznie mniejszy budynek. No i ta odpowiedź, szanowni państwo, jest moim zdaniem no, tak śmieszna i tak kuriozalna i tak wstrząsająca, że musimy ją tutaj przytoczyć.
Oni mieli bez przerwy argumentację na wszystko. Mowa o architektach i urbanistach, którzy mówili, że w tym miejscu żadnego wieżowca nie powinno być. Nie za bardzo się nią przejmowałam, dlatego nigdy nie powołałam naczelnego architekta Warszawy, bo ja to, bo ja, bo to ja byłam naczelnym architektem, odpowiada Hanna Gronkiewicz-Waltz. Znaczy, jeśli Państwo byli w Warszawie kiedyś albo widzieli, jak wygląda centrum Warszawy, no to to jest obraz nędzy i rozpaczy. Chaos przestrzenny, wieżowce porozrzucane gdzie bądź, e, miasto jest ciągle w sześćdziesięciu procentach niepokryte planem miejscowym zagospodarowania. I tutaj jest ogromna władza, prawda, ta ukryta władza polityczna, która decyduje o tym, co gdzie można budować. Jeśli czegoś nie można wybudować wedle elementarnych zasad, prawda, praworządności, zasad urbanistycznych, architektonicznych, jak w przypadku NYCZ Tower, to się to wprowadza do planu miejscowego, żeby zalegalizować te łamanie elementarnych zasad, którymi powinno rządzić się miasto. I te słowa Hanny Gronkiewicz-Waltz, że to ona była architektem Warszawy, przypominają mi scenę z filmu Barei, gdzie była taka postać, mój tata z zawodu jest, czy mój mąż z zawodu jest dyrektorem i tam był faktycznie taki facet, który no po prostu był w tej nomenklaturze P R L-owskiej dyrektorem i został skierowany na odcinek no, planistyczny. Zobaczmy ten fragment sceny z filmu Barei. Myślę, że Państwo tę scenę kojarzą.
A. Aha. Mm, o. Mm, o. Co to są te?
Spółdzielce punktowce.
Aha.
Panie dyrektorze, tu jest jezioro.
Tak. A, to nie, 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 to nie, nie, nie. A nie, dobrze. To jezioro damy tutaj, a ten niech sobie stoi w zieleni.
Nic się nie zmieniło, prawda? czterdzieści lat minęło od tego filmu, a ciągle w Polsce rządzi nomenklatura. Tylko teraz jest nowa nomenklatura. Nomenklatura postsolidarnościowa, nomenklatura e, hierarchii kościelnej, tak? To jest niebywałe. Warszawa i Polska jest ich folwarkiem. Mogą stawiać sobie wieżowce gdzie chcą. W jeziorze bardzo proszę. W miejscu, gdzie jest krwio, jest miejsce uświęcone krwią e, Polaków, tak? Jest cmentarz dziewiętnastowieczny, były walki powstańcze, umiera, e, są ślady po kulach, jest zabytkowa część miasta. Wszystko można, byle zarobić, dać zarobić kolesiom. I e, to jest nasz gigantyczny problem. I ten budowa NYCZ Tower, która jest osłaniana, jest forsowana przez polityków Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, bo trzeba dodać, że Trzaskowski oczywiście nic z tym nie zrobił, mimo ogromnych możliwości zmiany tego planu, mimo możliwości zablokowania tej budowy, mimo narzędzi prawnych, on oczywiście nie bierze udziału tutaj w żadnej dyskusji, no pokazuje, że nie mamy wyboru tak naprawdę, znaczy, że ten wybór, który my jako obywatele mamy, jest absolutnie iluzoryczny, tak? Oni się kłócą na pokaz, ale gdy trzeba robić kasę, to wszyscy się ze sobą zgadzają. I szanowni Państwo, więc dopóki my nie zrozumiemy tego, że ten, to, co się dzieje na Wiejskiej, to jest teatrzyk, że to jest po prostu teatr kukiełek i my jesteśmy angażowani w jakieś spory, które tak naprawdę są drugorzędne, a jak my nie patrzymy, to robią interesy, no to nic się w Polsce nie zmieni. Więc zachęcam Państwa do brania udziału w lokalnej polityce, patrzenia, co się dzieje w naszych samorządach i tego, jak wyglądają te relacje faktycznie między Platformą Obywatelską, Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością, bo są to relacje więcej niż przyjacielskie. Bardzo Państwu dziękuję, no i do zobaczenia niedługo.